5, 4, 3, 2, 1. Start. 22 lewy długi zostań. Do 3 prawy otwiera. 180. Max prawy zostań 40. 4 lewy zostań do 3 prawy późno syf. Do 3 lewy. 40. Max prawy długi 60. Max lewy syf do 5 prawy krótki 100. Max lewy 150 lewą i szykana od lewej. 300 środkiem. Na końcu max prawy 150 prostój. Hamuj lewą 5 lewy do 1 prawy 80. Max prawy lewy 200. Za szczytem 150, siodło prostój. Hamuj. Za szczytem 20, 4 prawy 50. Hopa lewą 200 po łuku syf. Od szczytu 5 prawy krótki do max lewy 50. Za szczytem piano hamuj syf 24 lewy krótki. Za szczytem 150. Max prawy syf 50. 4 prawy krótki, nie tnij do 3 lewy zostań. Do 5 prawy krótki 20. Max prawy 50. 5 lewy 30. Za szczytem 5 prawy zamyka do 4, do 2 lewy 150. Max lewy. Płot hamuj syf 30, 2 lewy do max prawy 40. Max lewy przez płotek do prawy <laughs> 50. Max lewy prawy 80. Max lewy długi 100 lewą. 4 prawy przytnij 70. 6 lewy krótki 200. Max lewy 80. Max prawy lewy śladem 70. 4 prawy otwiera 150. Max prawy 120. 6 prawy krótki, zostań, koniec, hamuj do piano, 3 lewy późno 120. 5 prawy otwiera 50. 5 lewy krótki do 5 prawy krótki 80. Max lewy prawy 80 od przystanku. 6 lewy krótki 40. 6 prawy do max lewy 80. 6 prawy krótki zostań do 5 lewy wąsko 40. 4 prawy zostań do 5 lewy krótki tnij za 60. 4 prawy zostań do 4 lewy krótki 100. 2 lewy na główną 200. I max prawy długi 100. 6 prawy krótki do max lewy 80. 5 prawy zostań do 6 lewy późno 80. 5 prawy długi odciąża 100. 4 lewy zostań do 4 prawy zostań 30. 4 lewy zostań do 3 prawy długi do max lewy 80 po łuku.
5 lewy krótki, 70. 4 prawy krótki, 100. 5 prawy krótki zostań, 30, hamuj 3 lewy późno, 40. 5 prawe, 80. 4 prawe, 30, lot na 80. Boże, nie lubię, jak w zakręcie zmieniasz bieg. <laughs> Puszczasz kierownicę.
Nie.